Kobiety mają wiele oblicz w naszym kraju. Jak nasze zrozumienie, jak nasze decyzje są kształtowane, to czasami sobie nie zdajemy z tego sprawy. Ale na pewno wiele z nas widzi, że wiele reklam w telewizji, w gazetach, w czasopismach jest specjalnie skierowanych do kobiet i używa specjalnych metod nacisku na nasze decyzje. Obecnie reklamy są opracowywane nie tylko przez artystów, ale również przez psychologów i socjologów, którzy dokładnie wiedzą, jak działać na naszą podświadomość. Do wiele reklam jest skierowanych do kobiet jako konsumentek używek, tak jak na przykład papierosy, leki. Mnóstwo leków, jak widzicie Państwo w telewizji, jest reklamy w telewizji pokazują kobiety, które nie mogą spać, które potrzebują leków nasennych, leki na odchudzanie, na trawienie, na to, że się czujemy, na to, żeby czuć się lepiej. To są produkty, których konsumentkami są kobiety. Również żywność, szczególnie żywność przetworzona, gdzie się pokazuje, jak szybciutko można przygotować posiłek, nie mówiąc o tym, co w tym posiłku jest, jakie są związki chemiczne i jakie są różne, i jak one nie są zdrowe. Przez kobiety również sięga się do innych grup konsumentów, mężczyzn, dzieci i seniorów, ze względu na to, że kobiety wpływają na ich decyzje, czy szczególnie jeśli chodzi o żywność dla dzieci i promocja innych produktów. Przykład. Papierosy, reklama papierosów Camel, gdzie przedstawia się, że każda elegancka kobieta właśnie powinna używać papierosów Camel. Camel to jest szminka firmy, oczywiście Chanel, która jest firmą dość drogą. Czy Camel jako niezbędna część garderoby kobiety. Wiadomo, że dba się, jakie instynkty się w nas wyzwala. Fałszywe obietnice, reklama leku przeciwko rakowi, która mówi, że zarówno firma Novartis i pani Ladonna Doprowadziły do remisji raka bardzo szybko w ciągu 20 dni, 9 dni. Tą reklamę widzi się, jak się otwiera magazyn, widzi się po prawej stronie, tam gdzie nasze spojrzenie wpada wpierw. Dopiero trzeba przewrócić stronę i na drugiej stronie widzi się, ile działań ubocznych i mówi się również o detalach skuteczności tego leku. Mało kto czyta tą stronę, natomiast wszyscy zwracają uwagę na tą. Dlaczego edukacja w dziedzinie zdrowia jest tak ważna właśnie teraz? Dlatego, że mamy w tej chwili szansę ochrony zdrowia w oparciu o odkrycia w dziedzinie medycyny naturalnej doktora Ratha i postępy, które zostały zrobione w ciągu ostatnich lat nie tylko przez nasz instytut, ale również przez inne organizacje, szczególnie uniwersytety. Również musimy zacząć rozwijać działalność niezależną, gdyż priorytet zysku w działalności przemysłów leków ma negatywny wpływ na eliminację chorób. Musimy zacząć tworzyć działalność konkurencyjną. I również widzimy, że nacisk biznesu na decyzje polityki zdrowotnej i polityki żywnościowej nie zawsze działa w naszym interesie i co możemy również widzieć w Polsce w związku z ostatnimi decyzjami na temat wprowadzenia genetycznie modyfikowanej żywności, czy działalność kodeksu Alimentarius, jeśli chodzi o suplementy. Także, ale wszystko sprowadza się do tego, że musimy zrozumieć, że nikt nam nie podaruje zdrowia dobrowolnie. Musimy o nie rzeczywiście walczyć. Co to jest medycyna komórkowa i dlaczego ona daje nam szansę poprawy zdrowia? Medycyna komórkowa widzi rozwój chorób nie na poziomie organów, ale na poziomie komórek. Nowoczesna, współczesna medycyna dzieli swoją specjalizację w zależności od organów, czyli mamy lekarza pulmonologa, lekarza od kości, lekarza od serca. Natomiast wszystkie organy te zbudowane są z komórek i ich niewydolność tych komórek decyduje o zdrowiu całego organu i również decyduje o zdrowiu całego organizmu. I medycyna komórkowa mówi, że Podstawą wielu chorób, szczególnie chorób chronicznych, takich jak choroby serca, rak, osteoporoza czy wiele innych, to jest chroniczny, długotrwały, czasami nawet trwający dziesięciolecia, niedobór mikroelementów, takich jak witaminy, aminokwasy, minerały, pierwiastki śladowe. Prowadzi to wpierw do niewydolnej funkcji komórki, z którą może nie zdajemy sobie sprawy, co się oczywiście dzieje na poziomie naszych komórek. Z czasem, jeżeli ten deficyt nie zostaje uzupełniony, prowadzi to do zmian patologicznych w komórkach, oczywiście do chorego organu i choroba później postępuje dalej. Także to jest główna przyczyna właśnie rozwoju chorób chronicznych. Wprowadził ją, zaproponował ją dr Rath chyba z 15 lat temu i obecnie w Stanach Zjednoczonych nawet członkowie Amerykańskiej Akademii Nauk zgadzają się z tym, że właśnie chroniczny niedobór substancji odżywczych leży u podłoża wielu chorób. Także już osiągnęliśmy jakiś dość duży postęp w tej dziedzinie. Tutaj jest lista chorób, których podłożem jest brak, chroniczny brak lub deficyty substancji odżywczych. I jest bardzo trudno rozpoznać, czy nie nasze ciało ma za mało magnezu, czy ma za mało witaminy B, czy ma za mało innego pierwiastka, ponieważ nie ma symptomów, które by nas informowały o tym, że potrzebujemy takiego czy innego mikroelementu. W przypadku braku tlenu czujemy duszność, nie czujemy pragnienie, jeżeli nasz organizm potrzebuje wody, czy jesteśmy głodni, jeśli potrzeba pożywienia. Natomiast braki witamin, mikroelementów najczęściej widzimy dopiero wtedy, kiedy rozwinęły się symptomy ich całkowitego niedoboru. Spośród wielu mikroelementów, które są niezbędne dla naszego życia, szczególną rolę zajmuje witamina C. Dlaczego? Dlatego, że witamina C jest niezbędna w regulacji tak wielu procesów metabolicznych i dla funkcji wszystkich organów naszego ciała i dla utrzymania zdrowia. Witamina C buduje nasze, znaczy jest niezbędna do tego, żeby optymalnie funkcjonowały nasze naczynia krwionośne i serce.
Jest niezbędna do tego, żeby utrzymać zdrowe stawy, ścięgna, żeby system nerwowy, nasz układ nerwowy funkcjonował optymalnie. Jednym z pierwszych objawów braku jest uczucie depresji. Witamina C jest bardzo ważna w prewencji raka, szczególnie w rozsiewie raka w organizmie. Jej braki zwiększają naszą podatność na infekcje, zapewniają zdrowy wygląd skóry i również są niezbędne do tego, ażeby układ rozrodczy, żeby funkcja hormonów była optymalna, jak również wiele, wiele innych funkcji w organizmie. Dlaczego jedna witamina ma tak ważną rolę? Z jednej strony jest to najważniejszy przeciwutleniacz w naszym organizmie. Przeciwutleniacz to jest substancja, która zapewnia protekcję naszym komórkom, strukturom naszego ciała przed zniszczeniem, przez tak zwane wolne rodniki i również katalizuje mnóstwo różnych procesów w komórkach. Jest bardzo ważna przy odtruwaniu organizmu z leków, toksyn z środowiska i jest potrzebna do funkcji systemu, który ta odtruwanie leków zachodzi, to jest to w wątrobie. Chroni materiał genetyczny, co jest bardzo ważne na przykład w przypadku protekcji plemników przed niszczeniem. Zawierają one prawie tak zwane nagi materiał genetyczny i witamina C jest bardzo ważną substancją, która zapobiega zniszczeniu tego DNA. Chroni komórki przed działaniem wolnych rodników, jest niezbędna do produkcji bioenergii w komórkach, hormonów i również naszego systemu immunologicznego. Jest to jedna rola. Druga rola, która jest bardzo ważna, o której się nie mówi tak dużo, to jest to, że witamina C jest substancją, która jest niezbędna do produkcji kolagenu, białka, którego mamy najwięcej w naszym organizmie. Witamina C Reguluje syntezę kolagenu zarówno na poziomie jądra komórkowego czy materiału genetycznego, jak również zapewnia właściwą strukturę włókien kolagenowych. Kolagen jest zbudowany z włókien, to jest włókniste białko, które oplata się te włókna jedno obok drugiego i utrzymuje odpowiednią strukturę dzięki tak zwanym mostkom wodorowym między poszczególnymi włóknami, dlatego co zapewnia optymalną siłę, trwałość i strukturę tego białka. I do tego jest potrzebna witamina C. Do czego jest potrzebny kolagen, który nie może być optymalnie wyprodukowany bez witaminy C? Kolagen zapewnia spójność tkanek i organów. Nasze naczynia krwionośne są zbudowane właśnie głównie z kolagenu i z elastyny. Zapewnia jędrną skórę, jeżeli chcemy długo utrzymać młodość i nie rozwinąć za dużo zmarszczek za wcześnie, to powinniśmy dbać o to, żeby nasz kolagen był odpowiednio produkowany. Kolagen, który jest bardzo silnym białkiem, jeżeli by zrobić drut stalowy o takiej średnicy jak kolagen, to kolagen byłby silniejszy niż drut stalowy. Tak?